Nieco zapomniana aktorka Joanna Szczepkowska postanowiła lansować się na prezydencie Karolu Nawrockim. Ostatnio zaatakowała go za to, że nie wpłaca na WOŚP. Coraz więcej osób ma dosyć szantażu emocjonalnego Jerzego Owsiaka, który uważa, że każdy powinien wpłacać na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Otóż nie, nie każdy. Jest to dobrowolny datek. Spółki Skarbu Państwa dają pieniądze, chociaż mają same różnego rodzaju fundacje pomocowe. Owsiak dostaje bezpłatny czas antenowy w mediach publicznych. Jesteśmy epatowani ze wszystkich stron WOŚP-em. I każdy ma prawo wyboru. Jeszcze mamy prawo wyboru i nie każdy musi wpłacać na WOŚP. Szczepkowska uważa, że tak. Jednak to widać, że ten lans postępuje coraz bardziej. Nie ma właściwie sytuacji, kiedy by się nie wypowiedziała Szczepkowska, a media skwapliwie to podchwytują. Oczywiście media sprzyjające Donaldowi Tuskowi. Czy to odniesie pozytywny skutek? Śmiem wątpić.